Cześć! Mam tutaj Saturna w japońskiej wersji, która to przy obecnym zasilaczu potrzebuje transformatora, aby obniżyć napięcie z naszych gniazdek do stu dziesięciu woltów, a że mi nie pasuje opcja z dodatkowym dużym pudłem obok konsoli, to wybrałem opcję Saturn P S U, która to jest małą płytką rozdzielającą napięcie dwunastu woltów i redukującą na poszczególne piny do zasilania konsoli. Z tą płytką można dokupić odpowiedni zasilacz dwunastowoltowy, ale ja mam taki zasilacz, który jest zwykłym zasilaczem do dysków twardych trzy i pół calowych na Molexa, stosowanych w naszych pecetach, i właśnie ten zasilacz będę chciał nieco przerobić, aby służył mi do Saturna. Mam tutaj wtyk, który pasuje do wejścia tej płytki. Zastąpię go w miejsce tego Molexa. Podłączę odpowiednio zgodnie z biegunami, tak aby nie spalić sobie konsoli, i będę mieć taki zasilacz do Saturna. W zasilaniu urządzeń na Molexa lewy pin to właśnie dwanaście woltów. Wtyk ma dwa przewody, które idą do wewnętrznego i zewnętrznego styku. Tak samo jest w tym wejściu na ten wtyk. Czerwony przewód to plus, a czarny to masa. Po odcięciu Molexa trzeba będzie sprawdzić miernikiem, jaki przewód był podłączony pod dwunastowoltowy pin. Po sprawdzeniu miernikiem wiem już, który kolor to dwanaście woltów w zasilaczu. W tym przypadku to tak samo czerwony przewód. Obieram koniec. Biały przewód, który przesyłał pięć woltów do innego pina w Molexie, ucinam, bo nie będzie mi potrzebny. Teraz trzeba sprawdzić, który przewód to który styk we wtyczce. Jest to bardzo ważne, ponieważ nie można pomylić polaryzacji biegunów, bo może to uszkodzić płytkę, a tym samym konsolę. Środkowy styk łączę odpowiednio z dwunastowoltowym czerwonym przewodem, a zewnętrzny styk z masowym czarnym przewodem z zasilacza. Zabezpieczam to czarną taśmą, oczywiście każdy lut osobno, a później całość. Teraz przy odpowiednim sprawdzeniu czerwonej i czarnej sondy z miernika powinna się pokazać wartość dodatnich dwunastu woltów na mierniku w środkowym styku.
A gdy przykładowo obrócę dodatni biegun z ujemnym, to miernik wskaże minus dwanaście woltów, więc jest to bardzo ważne, aby zrobić to zgodnie z zasadą i nie pomylić biegunów. Przed zamontowaniem płytki do konsoli sprawdzę, czy aby na pewno wszystko jest poprawnie zrobione. Zrobiłem mostek we wtyku, gdzie podłącza się przycisk Power, tak aby zaimitować uruchomioną konsolę. Piny wchodzące do płytki Saturna mają odpowiednie napięcie. Dwa prawe to masowe. Podłączam płytkę do zasilacza i sprawdzam na mierniku. Jest pięć woltów, tak jak nadrukowane na płytce. Jest też dziewięć woltów i kolejne pięć woltów. Jak widać, mój Saturn ma czteropinowe złącze zasilania. Widać po literze G, że dwa prawe piny to masa. A jak się spojrzy na tą płytkę, to widać pięć wejść, więc należy wyszukać informacji co do zasilania. Internety piszą, że były cztery modele zasilaczy i trzy sposoby zasilania różnych rewizji Saturna. Zasilacze pięciostykowe nie są tutaj problemem, bo zwyczajnie trzeba nałożyć płytkę. Jednak przy moich czterech pinach należy sprawdzić, jaki jest schemat zasilania tych rewizji płyt głównych. Wychodzi na to, że w czteropinowych rewizjach dwa lewe piny to pięć woltów, a trzeci i czwarty pin to, tak jak już wspomniałem, masa. Na płytce jest jeszcze przełącznik trzeciego styku, który powinien być u mnie na pięciu woltach. Moja rewizja nie korzysta z dziewięciu woltów, także lewy pin będzie pominięty, tak jak to widać. Dlatego przed zamontowaniem dokładnie sprawdźcie, co pokazują obrazki w tej dodawanej instrukcji. Ten zasilacz, z którego skorzystam, jak widać na linii dwunastu woltów ma dwa ampery, czyli teoretycznie ma moc dwudziestu czterech watów, a w praktyce może być nieco mniej. Przycisk power podłączyłem. Zasilacz podłączony, co wskazuje zielona dioda, i robimy krótki test. Dioda konsoli świeci i od razu było widać, że podskoczyła soczewka lasera. Laser chodzi i wychodzi na to, że wszystko jest w porządku z zasilaniem. Podsumowując, jest to dobre rozwiązanie, jeśli macie niepotrzebny zasilacz dwunastowoltowy i wydaje mi się, że taki zasilacz będzie lepszą opcją niż ten większy i droższy transformator. A tutaj wystarczy mały zasilacz na dwieście trzydzieści woltów, który co prawda po czasie zaczyna się grzać. Choć jest w zamkniętej obudowie, to można pomyśleć o zrobieniu otworów na ujście ciepłego powietrza i jako takie chłodzenie pasywne. To tyle w tym teście. Na razie.